Mamo, piszę to do ciebie, prosząc cię o tak niewiele. Proszę przestań pić, zbądźmy jak przyjaciele. Wiem, to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, żeby mieć dobry dom. Myśleć o tym nie przestaję, wiem, że jesteś zagubiona, z losem niepogodzona. Gubisz się w tych myślach, nie wiesz co robić. Chcesz powiedzieć sobie stop, nie możesz, wódka zabrania. Rodzinę, życie, wszystko zasłania. Rodzina i wszyscy się od ciebie odwrócili, lecz moim zdaniem oni błąd popełnili. Wiele szkód i ran nam wyrządziłaś, ja ci zawsze pomogę. Wiedz, że bardzo cię kocham, pamiętaj sobie jedno, ode mnie zawsze masz wsparcie. Nigdy cię nie opuszczę, zawsze będę przy tobie. Jesteś dla mnie ważna, to szczere wyznanie. To nie ściema, tak na zawsze pozostanie. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy. W końcu zahamuj, przypomnij sobie o nas i nas szanuj. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy i w końcu zahamuj. Przypomnij sobie o nas i nas szanuj. Kolejne wersy piszę od serca do ciebie. Upadłaś na dno, więc odbij się od niego. Przejrzyj na oczy, zrozum, że nas tracisz. Odłóż butelkę na bok, proszę ogarnij się. Chcę ci bardzo pomóc, lecz nie mogę. Musisz sama przystopować. Wierzę w ciebie, mamo, cały czas rozmyślam, co będzie dalej. Więc proszę wróć do nas i już nie szalej. Gdy już nie wytrzymuję, łzy lecą po twarzy. Bo żeby było dobrze, to mi się marzy. Twoje światło w tunelu, to twój syn i córka. Patrzę na ciebie z pokorą, znów myśli mnie bolą, idzie złą ścieżką. Więc proszę zbocz z niej, wiem, że to nie jest trudne, ale musisz dać radę. Nie możesz się poddać, tylko dojść do celu. Na razie utknęłaś, nie wiesz gdzie wyjście. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy i w końcu zahamuj. Przypomnij sobie o nas i nas szanuj. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy i w końcu zahamuj. Przypomnij o mnie o nas i nas szanuj. Chcę skończyć jak babcia, tu mamy pewien przykład, ona się poddała i wódkę wybrała, teraz je w szpitalu, lecz nie taka sama, alkohol ją zniszczył, teraz marnie wygląda. Więc posłuchaj uważnie, weź to do serca, przypomnij to na poważnie. Twój syn o to cię prosi, więc czekam z nadzieją, aż będziesz normalna. Bez procentów w ciele, choć masz ich tak wiele. Od życia dostałaś wiele razy kopa, lecz na wódkę i tak jest ochota. Przestań cię proszę, ja już mam dość, gdy cię widzę taką.
Budzisz we mnie złość, tą piosenkę dedykuję do tych wszystkich, którzy mają to samo i piją w zatraceniu. Choć jestem młody, to wiem, że nie warto, to wszystko niszczy rodzinę i życie. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy i w końcu zahamuj. Przypomnij sobie o nas i nas szanuj. Mamo, proszę, zrób to dla nas, dla mnie i twej córki. Weź sobie to do serca, więc spójrz mi w oczy i zahamuj. Przypomnij sobie o nas i nas szanuj.